Jeszcze moment, konie ruszyły. Kto poprowadzi? Notorious poszedł na front. Zdecydowanie za nim galopuje Oktola, na trzeciej pozycji Coming Through i na ostatniej Donna Peggy. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś tysiąc osiemset metrów dystansu. Notorious w swoim stylu prowadzi wyścig. Goni go Oktola, na trzeciej pozycji Coming Through, do którego zbliżyła się Donna Peggy. Donna Peggy być może będzie trzecia. Za chwilę te konie idą łeb w łeb. Do celownika tysiąc sześćset metrów. Cały czas nie najgorszym tempem prowadzi Notorious. Na drugiej pozycji Oktola, na trzeciej Coming Through, no i znowu ostatnia jest Donna Peggy. Konie mają do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Zdecydowanie Notorious przed Oktolą, dalej w posyle mocnym Coming Through, ostatnia Donna Peggy. Konie za chwilę wejdą w ostatni zakręt, co oznacza, że do celownika mamy jeszcze około jednego kilometra. Notorious. On cały czas na pierwszej pozycji, drugi Oktola, trzeci Coming Through. Już tutaj Donna Peggy traci kontakt z czołówką. Notorious przed Oktolą oraz Coming Through. Taka jest sytuacja w pół zakrętu. Te trzy konie. Ostatnia Donna Peggy, która ma już tutaj z dziesięć długości straty do Coming Through. Wyjście na prostą, na którą wyprowadzi Notorious, tuż przy nim Oktola, dalej mocno posyłany Coming Through. No i finiszowe pięćset metrów. Trzyma kanat Notorious, obok niego Oktola, polem rozpędza się Coming Through. Te trzy konie walczą, jeszcze ponad trzysta metrów do celownika. Oktola tutaj razem z Notoriusem. Coming Through ma pełną stratę. Oktola wyprzedza Notoriusa i te dwa konie walczą. Polem ruszył Coming Through. Coming Through zbliża się do prowadzących koni. Jeszcze sto metrów do celownika, ale Oktola ma przewagę i nie wiem, czy przegra ten wyścig. Oktola wygrywa wyścig, drugi jest Coming Through, trzeci Notorious.